Gość na 96 FM.
Na antenie Radio Index TV rozmawiamy na ważne tematy i o takim właśnie w tym momencie będzie na naszej radiowo-telewizyjnej antenie. Agata Fogel i Monika Michalska jest z nami, czyli Fundacja na Rzecz Collegium Polonicum. Dzień dobry, szanowne panie, witam serdecznie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Słuchajcie, a spotykamy się dlatego, że będziemy rozmawiali dzisiaj o takim konkursie, który startuje, Biznes Wrażliwy Społecznie. 8. edycja nam się szykuje tego konkursu. Na czym ten konkurs polega, do kogo jest kierowany? Monika.
Ten konkurs kierowany jest do firm z województwa lubuskiego, a chcemy pokazywać, nagradzać te firmy, które robią coś więcej, czyli angażują się na rzecz społeczności lokalnej.
Kto może się zgłaszać do takiego projektu? Jakie to są firmy? Jakie to są działania tych firm? Bo może ktoś się zainspiruje, że o, faktycznie my takie coś robimy.
Zapraszamy tych dużych, ale też i tych małych, ponieważ nie liczy się do końca też skala działania. Też wiemy, że to, co robią i to, co wypływa z serca. Jakie to są działania bardzo różne, zależy też od profilu firmy. Mamy działania, które polegają na tym, że firmy dzielą się swoją wiedzą, czyli mają na przykład mentoring. Mamy takie firmy, które współpracują na stałe ze stowarzyszeniami, domami dziecka, domem samotnym matki i tutaj zarówno mają wsparcie finansowe, jak i też na przykład rzeczowe, to jest też bardzo istotne. Mamy też firmy, które na przykład dzielą się swoją przestrzenią, czyli użyczają jakieś przestrzenie, chociażby tutaj, jak mieliśmy sytuację z powodzią na dary, które zbieraliśmy na rzecz powodzian. Mamy też firmy, które organizują swoje wewnętrzne akcje, mają wolontariat pracowniczy, wchodzą do szkół podstawowych i tych niżej, współpracują na stale z Uniwersytetem Zielonogórskim i mają programy edukacyjne. Tych obszarów zaangażowania społecznego jest naprawdę wiele i chcę powiedzieć, że naprawdę każde takie zaangażowanie, każde wyjście na zewnątrz jest bardzo istotne i chcemy je pokazać, ponieważ wiemy już teraz, że tworzymy taką społeczność firm, które nie tylko zarabiają, ale które wiedzą, że są w tym społeczeństwie ważnym filarem i naprawdę mocno angażują się na zewnątrz.
Jak się patrzy na przedsiębiorców w naszym regionie, to oczywiście to są różnego rodzaju firmy, małe, duże, mniejsze, większe. No i teraz powiedzcie, czy to jest tak, że tutaj jakby nie ma jakiegoś ograniczenia? Firma to firma, ważne, żeby pomagała i nieważne, czy jest wielką jakąś korporacją, a ważne jest to, żeby właśnie miała w swoich zasobach pomaganie innym. Agata, jak to wygląda?
Tak, rzeczywiście. Tutaj nie ma znaczenia, czy jest to międzynarodowa korporacja, która działa w województwie lubuskim, ma tu swoją siedzibę, czy jest to rzeczywiście jednoosobowa działalność gospodarcza, która działa w naszym regionie. Bo jak nasze doświadczenie pokazuje, to Nagradzaliśmy do tej pory różne firmy, różne rodzaje działalności. Tak więc wszystko zależy od zaangażowania z jednej strony kadry czasami, czasami właścicieli danego przedsiębiorstwa, ale też często inicjatywa jest w rękach pracowników i to często od pracowników właśnie wychodzą pewne pomysły, idee. Tutaj też ważne, chcieliśmy zwrócić uwagę na firmy, przedsiębiorstwa, które też współpracują ze społecznym biznesem, czyli na przykład kupują usługi od naszych przedsiębiorstw społecznych, które zatrudniają osoby o szczególnych potrzebach i tworzą te miejsca pracy, więc również takie firmy chcemy nagradzać, takie praktyki chcemy również nagradzać.
To już jest 8. edycja konkursu. Powiedzcie, jak to wyglądało w poprzednich latach? To jest tak, że te firmy chcą się chwalić tym, że pomagają, czy jednak trzeba ich wyciągać czasami?
Myślę, że to różnie. Na początku jakby mocno wierzyliśmy w ten pomysł, bo to też jest oddolna inicjatywa nas, czyli pracowników fundacji, bo widzieliśmy takie pole, które chcieliśmy zagospodarować. I faktycznie na początku zgłaszały się do nas większe firmy. Oczywiście od nas to wymagało większego zaangażowania, wcześniejszej informacji. Teraz widzimy, że są z nami też takie małe przedsiębiorstwa. Rozszerzyliśmy też możliwość zgłaszania. Na początku firmy same się zgłaszały, a teraz pozwoliliśmy, tak w cudzysłowie, zgłaszać też pracownikom społeczności lokalnej, przedstawicielom stowarzyszeń, też te firmy, więc to też otworzyło nam troszkę takie większe pole, ponieważ czasami firmy mówiły, no może my jeszcze nie, my może robimy za mało, a faktycznie ta społeczność pokazała, hej, ty robisz fajną rzecz, nie wiem, mamy taką sytuację, współpracujesz z nami, pomogłeś nam i dla nas to jest dobre, więc chcemy troszeczkę to odwrócić i pokazać, że ta gala, oczywiście to jest konkurs, ale że ta gala jest taką też nagrodą dla tych firm. Pokażmy, że są z nami fajne przedsiębiorstwa, które zarabiają, funkcjonują, ale nie tylko, bo mają to serce i angażują się na rzecz społeczności lokalnej, odpowiadają na akcje, które są takie akcje społeczne. Więc myślę, że to jest taki kierunek, w którym teraz sobie idziemy.
Tak, i też zdarza nam się, że firmy, które już dostały nagrodę w poprzednich latach, zgłaszają inne firmy, ponieważ też współpracują z wieloma firmami, przedsiębiorstwami i faktycznie potem na gali sobie też wzajemnie dziękują albo żartują i widać, że znają się też między sobą.
Mhm.
Cieszymy się, bo to jest dla nas też taki sygnał, że ta nagroda jest ważna, że może rozwija też skrzydła, daje takiej motywacji do działania. Tak więc no, zależy nam na tym, żeby jak najwięcej firm się otworzyło i rzeczywiście zgłosiło swoje praktyki do konkursu.
To słuchajcie, za chwilę o tych zgłoszeniach, czyli o tym, jak się zgłaszać, ale powiedzcie, czy komisja konkursowa, jury, które ocenia właśnie ten biznes wrażliwy społecznie, czy ona ma dużo pracy, żeby właśnie to ocenić? Bo podejrzewam, że samo podanie i informacja nie wystarczy. Wy też pewnie musicie zasięgnąć informacji u źródeł, jak ta firma działa i właśnie jak ta pomoc wygląda.
Dokładnie.
Więc może zdradźcie trochę takiej właśnie kuchni, jeżeli chodzi o to wyłonienie tej jedynej, niepowtarzalnej albo więcej właśnie firm, które są wrażliwe społecznie.
Na szczęście nie jesteśmy sami i mamy faktycznie komisję konkursową, w której są przedstawiciele przedsiębiorstw społecznych, czyli spółdzielni, fundacji, mediów i też innych organizacji, więc mamy osoby, które nam pomagają. Formularz to jest pierwszy etap, więc po prostu musimy mieć zgłoszenie. Potem z wybranymi firmami kontaktujemy się telefonicznie, bo też wiemy z naszego doświadczenia, albo też odwiedzamy osobiście, że za tym zgłoszeniem często kryje się dużo, dużo więcej. I czasami firmy, czy też osoby, które zgłaszają, no nie wiedzą wszystkiego. Więc my po prostu robimy rundkę po firmach, spotykamy się, rozmawiamy. Często też inspirujemy, mam nadzieję, firmy do tego, aby wyjść poza zakres swoich działalności, być może połączyć z kimś potencjały, bo jakby jesteśmy z tego środowiska organizacji pozarządowych, myślę, że całkiem dobrze się w nim odnajdujemy, więc mamy taką wiedzę, którą też możemy przekazać firmom na tym spotkaniu. No i po tych spotkaniach wszystkie mądre głowy rozmawiają i zastanawiają się, jaką praktykę nagrodzić. Mamy statuetki, które wykonuje dla nas spółdzielnia socjalna, więc wszystko jest w takim fajnym klimacie społecznym.
A to jest tak, że w tych kryteriach liczy się ilość czy jakość? Bo może jest tak, że jakaś firma ma jedno po prostu działanie i nie wiem, wstydzi się właśnie zgłosić, bo uważa, że to jest za mało na przykład.
Nie liczy się ilość, liczy się po prostu na pewno jakość, zwracamy uwagę na to, kto jest zaangażowany, czy na przykład pracownicy wiedzą, jak to wygląda z komunikacją, dla kogo jest to wsparcie, czy to jest na przykład, często też firmy mają na przykład wybraną organizację, wybranego podopiecznego, czy to jest długotrwała współpraca. To są takie elementy, które są dla nas istotne, więc tak naprawdę no, nie liczy się duża firma, czy to jest duża, czy mała, tylko tak naprawdę jak to też wpływa na firmę po prostu.
To jeszcze powiedzcie na koniec, jak się zgłaszać, do kiedy, gdzie w ogóle to zgłoszenie powinno trafić, jak to wygląda, jeżeli chodzi o te wszystkie takie właśnie techniczne informacje.
Zgłoszenie i formularz dostępny jest na stronie bws.fundacjacp.org, ale proszę wpisać też hasło biznes wrażliwy społecznie, wyskoczymy. To jest pierwszy etap. Ja też jestem dostępna, można do mnie zadzwonić, napisać. Jeżeli są jakiekolwiek pytania odnośnie formularza, jest naprawdę, naprawdę prosty.
Podajemy tylko opis jakby działania, które zauważyliśmy. I to jest pierwszy etap. My później działamy dalej, kontaktujemy się z firmami. Jest gala, która też będzie takim fajnym miejscem, gdzie spotkają się stowarzyszenia, fundacje, przedsiębiorstwa społeczne, bo w tym momencie będzie dla nich klaster. Więc tak jak jest misja fundacji, łączymy potencjały, więc my chcemy łączyć potencjały biznesu, tak zwanego twardego biznesu, ale my to nazywamy z miękkim sercem, z naszymi przedsiębiorstwami społecznymi, fundacjami, stowarzyszeniami.
Jeżeli znacie firmy, które działają, wspierają, pomagają, to myślę, że warto zakręcić się wokół tego konkursu. Biznes wrażliwy społecznie. Można się zgłaszać, a o tym konkursie rozmawialiśmy dzisiaj w poranku Robimy Dzień Dobry z Moniką Michalską i Agatą Fogel. Dziękujemy paniom bardzo serdecznie.
Dziękujemy.
Dziękujemy również.
Gość na 96 FM.